Afirmacje dla pewności siebie. Powtarzaj za mną. Jestem pewna siebie. Jestem wartościową osobą. Jestem mądra i inteligentna. Kocham siebie. Szanuję siebie. Mam wszystko, czego potrzebuję do osiągnięcia mojego celu. Jestem wartościowa. Wierzę w siebie. Jestem kompetentna w tym, co robię. Znam się na tym. Osiągnę zaplanowany cel. Moja świadomość dostrzega mnie. Mam prawo do łatwego i lekkiego, przyjemnego życia w godności i pewności siebie oraz dostatku. Akceptuję siebie. Moja świadomość dostrzega mnie. Jestem wyjątkowa. Rozumiem siebie i swoje odczucia. Pewność siebie jest naturalnym stanem mojego ciała i umysłu. Wierzę w siebie. Szanuję i kocham siebie. Dziękuję za pewność siebie. Mam prawo do łatwego, lekkiego i przyjemnego życia w godności, pewności siebie i dostatku. Jestem pewna siebie.
Jestem mądra i inteligentna. Pewność siebie jest naturalnym stanem mojego ciała i umysłu. Mam wszystko, czego potrzebuję, aby osiągnąć mój cel. Moja świadomość dostrzega mnie. Dziękuję za pewność siebie. Kocham i szanuję siebie. Jestem wyjątkowa. Weź głęboki wdech i wydech. Satnam.